Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. Mam dzisiaj zaszczyt otworzyć niezwykłą wystawę, wystawę Światłoczułe pani Natalii Nowickiej, którą bardzo serdecznie witam. Witam bardzo serdecznie gospodarza naszej gminy, pana burmistrza Mariusza Makucha. Wspólnie ze mną ten wernisaż poprowadzi Marek Studnicki. To Marek właśnie przywiózł tutaj Natalię, prowadził ją do galerii i powiedział, będziesz miała tutaj wystawę. I stało się. Witam bardzo serdecznie Państwa, dziękuję, że przyjęliście zaproszenie. Witam młodzież, witam nauczycieli, witam studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Bardzo gorąco witam rodzinę i znajomych pani Natalii. A Natalia mieszka w Spytkowicach, a tak naprawdę czujemy się rodziną. Urodziła się w Wadowicach. Dzisiaj jest studentką Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, Wydziału Malarstwa i uczy się w pracowni pana profesora Adama Wsiołkowskiego. Pan Adam Wsiołkowski był kiedyś rektorem, otwierał tą galerię. Zresztą autorstwa pana Adama jest logotyp Galeria Szklana. Dotrze do nas, będzie nam bardzo miło gościć go dzisiaj tutaj ponownie. Też miał oczywiście wystawę w naszej galerii. Jego słynne felki gościły w dwa tysiące dwunastym roku w galerii. Natalia jest bardzo dobrą uczennicą. Dwukrotnie otrzymała <laughs> stypendium dla najlepszych studentów. Stypendium, stypendium rektora w ubiegłym i w bieżącym roku. Zajmuje się, jak Państwo widzicie, malarstwem, rysunkiem i grafiką. Na swoim koncie, pomimo tak młodego wieku, ma już kilkanaście wystaw, wystaw zbiorowych, jedną wystawę indywidualną w Wadowicach w Muzeum w Izbie Regionalnej, tak? No i nasza wystawa jest druga, także bardzo się z tego cieszymy. Dziękuję również Pani Natalio za to, że przyjęła Pani zaproszenie. Jest nam bardzo miło i bardzo miło nam te obrazy gościć w galerii i będzie z nami się pewno ciężko z nimi rozstać, ale póki co będziemy się cieszyć widokiem.
Bardzo się cieszę, że, że tak licznie tutaj zgromadziliśmy się na tej wystawie. Gratuluję pani Natalii. Cieszę się, bo to Dolina Karpia tutaj ma, ma, ma znowu artystę, który pewnie się jeszcze nieraz tutaj pokaże w swoim, w swoim...
To, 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 to ja mogę, to ja od razu powiem, dlaczego Dolina Karpia, bo jeśli Państwo jeszcze nie wiecie, to pan Mariusz Makuch, dwa tysiące trzeci rok, czwarty, był inicjatorem właśnie pomysłu Dolina Karpia i bardzo mocno go przez parę lat rozwijał. Możesz mówić.
Bardzo dziękuję.
Tak,
I bardzo się cieszę z tych właśnie kilku dni, które należą do Doliny Karpia.
tak, tak. Ja gratuluję pięknych obrazów, o nich pewnie opowie jeszcze pan Marek, bo to, to jest coś ciekawego.
Ja się na tym nie znam.
A no, gratuluję pani Natalii też wyników na studiach, bo trudno o kimś, kto uprawia malarstwo, powiedzieć kujon, to raczej rzeźbiarstwo to kujon. A tutaj, tutaj gratuluję wyników też na studiach, talentu i ciekawego postrzegania i pomysłu, o czym zresztą pewnie coś będzie powiedziane.
Pani Natalia opowie. Obiecała nam, że nam opowie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie burmistrzu. E, no to... Y, a nie, no to ty, bo ty przy, Marek coś przygotował z tej okazji.
Natalia, czy ja? Drodzy Państwo, wspomnieliśmy tutaj o tej wystawie w Wadowicach. To było dziewiątego września dwa tysiące czternastego roku. I tak mnie zauroczyły te obrazy, że pozwoliłem sobie, przepraszam, dedykować Natalii taki mój zapisek. Przeczytam go Państwu teraz i tylko to będzie moje wejście w ten, ten wernisaż. Natalii. Jakie to piękne, choć niedoświetlone. Jakie to piękne, chociaż światło czułe. Jakie to piękne, że są jeszcze ludzie wrażliwi, zdolni dostrzegać niedostrzegalne, widzieć niewidzialne. Jakie to piękne, że są dusze wrażliwe, serca czułe na piękno, światło czułe, niedoświetlone. Stoję i patrzę, czy widzę, czy czuję, oczami, duszą, sercem. Wszystkim po trochu. Jakie to piękne, choć niedoświetlone, chociaż światło czułe. Może dlatego, że niedoświetlone, że światło czułe? Proszę.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo jest mi miło, że tak licznie się Państwo tutaj zgromadzili, żeby zobaczyć moje prace. Muszę się Państwu przyznać, że mówienie o swoich pracach jest niezwykle trudne, w szczególności przed tak liczną publicznością. Jednak postaram się Państwu przybliżyć to, co jest najbardziej dla mnie istotne w tym cyklu. Cykl Światłoczułe jest moją pracą licencjacką, którą pomyślnie obroniłam w ubiegłym roku, jednak pracę nad tym cyklem rozpoczęłam już rok wcześniej, przed rokiem dyplomowym, kiedy to po raz pierwszy próbowałam szukać własnej wypowiedzi artystycznej. I właśnie stąd zrodził się ten pomysł, który później zaowocował licencjatem. Malarstwo światłoczułe to dla mnie przede wszystkim kolor, który wzmaga efekty światła i cienia, ale przede wszystkim jest to pojęcie walki światła z cieniem. Światło i cień jako dwie skrajności, które wzajemnie się przenikają, współpracują ze sobą, budują obraz obiektu i zdolne są również ukazać nastrój, emocje. Widma postaci na moich płótnach również przejawiają właściwości światłoczułe. Wyłaniane przez światło, demaskowane, a zarazem zamaskowane sylwetki um, e, ukazują intymną stronę ludzkiej natury. To jest dla mnie istotne.